Twoje róże chorują? Ten film jest właśnie dla Ciebie. Ostatnio mamy więcej deszczu niż słońca i niestety to warunki idealne dla rozwoju chorób grzybowych, a róże są na nie szczególnie wrażliwe. Połowa lata to moment krytyczny. To właśnie teraz choroby atakują najmocniej. W tym odcinku pokażę Ci, jak rozpoznać najczęstsze choroby grzybowe róż. Opowiem, jak z nimi skutecznie walczyć i co robić, żeby w przyszłości ich uniknąć. Omówimy czarną plamistość, mączniaka rzekomego, mączniaka prawdziwego i rdzę róży. Zobaczysz, jak je od siebie odróżnić i jak uratować krzewy. Jeśli chcesz mieć zdrowe, piękne róże, zostań ze mną do końca. Jedną z najczęstszych chorób grzybowych atakujących róże jest czarna plamistość. To choroba wywołana przez grzyb Diplocarpon rosae. Może prowadzić do wcześniejszego opadania liści, osłabienia krzewu, a nawet zamierania. Jeśli pojawiła się w Twoim ogrodzie, nie czekaj i działaj już teraz. Objawy najszybciej widoczne są na liściach. W początkowym etapie choroba charakteryzuje się występowaniem plam o nieregularnym, często gwiaździstym kształcie koloru brązowego lub czarnego. Liście porażone chorobą żółkną i przedwcześnie opadają. W ciężkich przypadkach róża może stracić większość lub nawet wszystkie swoje liście, co drastycznie osłabia roślinę. W przypadku silnej infekcji czarne plamy mogą pojawić się także na młodych pędach, prowadząc do ich zamierania. Choroba rzadko atakuje kwiaty, ale może osłabić różę, wpływając negatywnie na jej kwitnienie. Jeśli pod koniec sezonu róża straci liście, to niestety będzie słabiej zimować. Krzewy dotknięte chorobą mogą gorzej znosić zimowe przymrozki. Wystąpieniu choroby sprzyja kilka czynników. Pierwszym z nich jest wysoka wilgotność. Choroba rozwija się najlepiej w warunkach wilgotnych, szczególnie podczas długotrwałych opadów. Grzyb, aby się rozwinąć, musi opaść na mokrą powierzchnię liści. Wówczas jego zarodniki mogą kiełkować, a robią to bardzo szybko. Wystarczy kilka godzin i temperatura w granicach piętnastu do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Czarna plamistość zazwyczaj atakuje w miesiącach letnich, choć nie jest to regułą. Wzrost temperatury powyżej trzydziestu stopni i upały hamują rozwój choroby. Bardzo ważna jest profilaktyka. Zawsze to powtarzam, że łatwiej jest zapobiegać niż leczyć. Duże znaczenie ma wybór odmian odpornych na choroby. Odmiany nowsze są mniej podatne na choroby grzybowe. Warto podczas zakupu sprawdzać, czy odmiana ma certyfikat A D R. To znak, że róża przeszła wieloletnie testy bez użycia chemii i jest zdrowsza niż inne.
Ten certyfikat dostają najlepsze sprawdzone odmiany. Nagrałam film o takich bezproblemowych, łatwych w uprawie różach, które polecam na początku ogrodowej przygody. Podlinkuję ten odcinek w opisie. Wracając do chorób, warto mieć świadomość, że kupując odmiany podatne na czarną plamistość, jest duże prawdopodobieństwo, że roślina będzie chorowała w sezonie i może być źródłem choroby dla innych róż rosnących w pobliżu na tej samej rabacie. Ważne jest również odpowiednie stanowisko. Róże należy sadzić w miejscu dobrze nasłonecznionym i przewiewnym, co pozwoli na szybkie osuszanie liści po opadach. Najlepiej unikać stanowisk pod dużymi drzewami i krzewami, z których po deszczu kapie woda. Nie zapominajmy też o gęstości sadzenia. Warto unikać nadmiernego zagęszczenia nasadzeń, które sprzyja wolniejszemu przesychaniu liści i rozwojowi choroby. Dbanie, aby cyrkulacja powietrza wokół krzewów była zachowana i regularne usuwanie chwastów, które pojawiają się w pobliżu, to podstawa. Istotną rolę w profilaktyce choroby odgrywa także prawidłowe podlewanie. Unikamy podlewania roślin od góry, aby nie moczyć liści. Najlepiej nawadniać róże, kierując strumień wody bezpośrednio przy ziemi. Zarodniki bytują w glebie. Wraz z rozbryzgiwaną ziemią mogą dostać się na liście. Podlewamy umiejętnie, tak aby tego uniknąć. Korzystne jest ściółkowanie rabat różanych. Warstwa ściółki może ograniczyć rozprzestrzenianie się zarodników z gleby na liście. Ja korzystam z lancy do podlewania i polecam Wam ten sposób do wszystkich roślin. Musicie też wiedzieć, że istotna jest pora podlewania. Najlepiej robić to w godzinach porannych, aby woda na liściach nie utrzymywała się całą noc. Niewiele osób ma świadomość, jak ważna jest dezynfekcja narzędzi ogrodniczych. Sekatory każdorazowo po kontakcie z chorymi roślinami należy odkażać. Zarodniki mogą przetrwać na narzędziach nawet trzydzieści dni. Gdy pierwszy raz się o tym dowiedziałam, nie ukrywam, że to było dla mnie dużym zaskoczeniem. Myślałam, że kilka dni, ale trzydziestu dni się nie spodziewałam, także dbajcie o higienę swoich narzędzi w ogrodzie. Pamiętajcie też o odpowiednim nawożeniu krzewów. Infekcji sprzyja przenawożenie azotem. Nadmiar nawozów powoduje, że skórka i blaszka liści robią się delikatne, tym samym bardziej podatne na atak patogenów. Po zauważeniu pierwszych objawów chore części roślin wycinamy i wyrzucamy lub palimy. Do zwalczania czarnej plamistości stosujemy opryski takie jak Discus, Saprol, Fungimat czy Skorpion.
Opryski należy powtarzać po pewnym czasie. W opanowaniu choroby pomaga dokładne sprzątanie opadłych liści i usuwanie porażonych pędów. Takie zabiegi zmniejszają ryzyko infekcji w kolejnym sezonie. Chore części roślin nie nadają się do kompostowania. To naprawdę ważne. Warto wiedzieć, że czarna plamistość często mylona jest z mączniakiem rzekomym. Aby prawidłowo odróżnić te choroby, należy zajrzeć pod spód liści. Biały nalot oznacza, że mamy do czynienia z mączniakiem. Brak nalotu wskazuje zwykle na czarną plamistość. Drugim poważnym zagrożeniem dla róż obok czarnej plamistości są właśnie mączniaki. I tutaj warto wiedzieć, że mamy do czynienia z dwoma różnymi rodzajami tej choroby: mączniakiem prawdziwym i mączniakiem rzekomym. Na pierwszy rzut oka mogą wyglądać podobnie, ale różnią się przyczyną, objawami i, co ważne, wymagają nieco innego podejścia w walce z pozbyciem się ich z ogrodu. Zacznijmy od mączniaka rzekomego. To choroba, która może poważnie osłabić krzewy różane. Wywołuje ją patogen Peronospora sparsa. Atakuje przede wszystkim liście, pędy, a czasami także pąki kwiatowe, powodując znaczne szkody w ogrodzie. Początkowo na liściach pojawiają się jasnozielone, żółte lub brązowe plamy, które są często nieregularne i ograniczone przez żyłki liścia. W miarę postępu choroby plamy mogą się zlewać i obejmować coraz większe powierzchnie. Charakterystycznym objawem mączniaka rzekomego jest biały lub szarawy, delikatny nalot na spodniej stronie liści. To właśnie tam pojawiają się zarodniki grzyba, które są najlepiej widoczne w warunkach wysokiej wilgotności. W zaawansowanym stadium choroby liście zaczynają żółknąć, brązowieć, mogą nabierać takiej brunatno-fioletowej barwy i przedwcześnie opadać. To znacznie osłabia roślinę i zmniejsza jej zdolność do fotosyntezy. Grzyb może również atakować młode pędy, powodując ich deformację i zamieranie. Na łodygach pojawiają się przebarwienia, a silnie porażone pędy zasychają. Mączniak rzekomy rozwija się przede wszystkim w warunkach wysokiej wilgotności powietrza, szczególnie podczas długotrwałych opadów deszczu. Zarodniki rozprzestrzeniają się zarówno z powietrzem, jak i z kroplami wody. Choroba zazwyczaj pojawia się w czasie parnej i ciepłej pogody i kiedy występują duże wahania temperatury między dniem a nocą. Najlepsze warunki do kiełkowania zarodników to temperatura od dwóch do osiemnastu stopni Celsjusza. Choroba ulega zahamowaniu, gdy temperatura przekroczy dwadzieścia sześć stopni. Profilaktyka w przypadku mączniaka rzekomego jest bardzo podobna do tej stosowanej przy czarnej plamistości. Bardzo ważny jest wybór odmian róż odpornych na choroby.
Należy unikać nadmiernego zagęszczenia nasadzeń, ponieważ ograniczony przepływ powietrza sprzyja rozwojowi patogenów. Róże powinny rosnąć na stanowisku słonecznym i przewiewnym. Podlewanie należy prowadzić tak, by nie moczyć liści. Najlepiej podlewać rano u podstawy krzewów. Bardzo istotne jest również usuwanie zainfekowanych części liści. Chore liście i pędy trzeba wycinać i natychmiast usuwać z ogrodu. Najlepiej je palić. Narzędzia ogrodnicze, które miały kontakt z chorymi roślinami, należy dezynfekować, ponieważ grzyby mogą się przenosić przez sekator lub nożyce. Prawidłowe nawożenie dostarczające różom odpowiednich składników pokarmowych wspiera ich naturalną odporność. Warto także pamiętać o regularnym odchwaszczaniu rabaty, ponieważ chwasty zwiększają wilgotność w otoczeniu roślin i mogą być pośrednikiem chorób. Jeśli zauważymy pierwsze objawy mączniaka rzekomego, należy jak najszybciej usunąć chore części roślin oraz opadłe liście. W dalszej kolejności można zastosować opryski środkami grzybobójczymi, takimi jak Magnicur Energy czy ProPlant. Drugim rodzajem mączniaka, który zagraża różom, jest mączniak prawdziwy. To jedna z najczęściej występujących chorób grzybowych u tych roślin. Wywołuje ją grzyb Podosphaera pannosa. Patogen ten atakuje przede wszystkim młode pędy, liście oraz pąki kwiatowe, co prowadzi do osłabienia rośliny i ograniczenia jej zdolności do kwitnienia. Objawy mączniaka prawdziwego są dość charakterystyczne. Na liściach, pędach oraz pąkach kwiatowych pojawia się biały, mączysty nalot, tak jakby ktoś posypał roślinę białym proszkiem. Początkowo widoczny jest on jako drobne plamki, ale z czasem rozprzestrzenia się na większe partie rośliny. Liście zaczynają się zwijać, skręcać, zasychać i w końcu opadają. Pąki kwiatowe często nie rozwijają się prawidłowo. Ich wzrost zostaje zahamowany, a cała roślina traci na sile. Szczególnie wrażliwe są młode, rozwijające się pędy, które pod wpływem choroby mogą ulec całkowitemu zniekształceniu i obumierać. Warto zapamiętać jedną istotną różnicę między mączniakiem prawdziwym a rzekomym. W przypadku mączniaka prawdziwego nalot występuje po obu stronach liści, a także na innych częściach krzewu. Przy mączniaku rzekomym nalot pojawia się praktycznie wyłącznie po spodniej stronie liści. To prosty sposób, by odróżnić obie choroby.
Mączniak prawdziwy najlepiej rozwija się w warunkach wysokiej wilgotności powietrza, choć w przeciwieństwie do innych chorób grzybowych może występować także przy niskiej wilgotności. Optymalna temperatura dla jego rozwoju to przedział od piętnastu do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Choroba pojawia się najczęściej wiosną i jesienią, a jej największe nasilenie obserwuje się w czasie, gdy dni są ciepłe, a noce chłodne i wilgotne. Aby zapobiec rozwojowi mączniaka prawdziwego, warto sadzić odmiany róż odporne na choroby grzybowe. Kluczowe znaczenie ma również optymalne nawożenie oraz regularne podlewanie, szczególnie w okresie letnim. Warto wiedzieć, że odwodnienie rośliny sprzyja rozwojowi tej choroby, dlatego ważne jest utrzymanie odpowiedniego poziomu wilgoci w glebie. Róże powinny rosnąć na słonecznym stanowisku, które zapewnia dobrą cyrkulację powietrza. Należy regularnie usuwać zainfekowane liście i pędy, aby ograniczyć ryzyko rozprzestrzeniania się patogenu. Narzędzia, którymi przycinamy rośliny, trzeba każdorazowo dezynfekować. Pomocne będzie również ściółkowanie rabaty, które ogranicza parowanie wody. Gdy tylko pojawią się pierwsze objawy mączniaka prawdziwego, należy niezwłocznie rozpocząć opryski środkami grzybobójczymi. Sprawdzone preparaty to między innymi Discus, Fungimat, Skorpion oraz Saprol. Regularne monitorowanie stanu roślin i kontynuowanie zabiegów ochronnych przez cały okres wegetacyjny pozwala ograniczyć rozwój choroby i cieszyć się zdrowymi, pięknie kwitnącymi różami. Kolejna groźna choroba grzybowa to rdza róży. To choroba wywołana przez grzyb Phragmidium mucronatum. Choć może nie być tak powszechnie spotykana jak mączniak czy czarna plamistość, potrafi poważnie zaszkodzić krzewom różanym, zwłaszcza jeśli nie jest w porę zwalczona. Objawy rdzy róży są stosunkowo łatwe do rozpoznania. Naprawdę ciężko ją z czymś pomylić. Na spodniej stronie liści pojawiają się charakterystyczne pomarańczowe lub rdzawe plamy, które w miarę rozwoju choroby stają się wyraźniejsze. Plamy te to skupiska zarodników grzyba, które mogą się przenosić na inne części rośliny, w tym na pędy i ogonki liściowe. W zaawansowanym stadium choroby liście żółkną, zasychają i przedwcześnie opadają, co osłabia roślinę i ogranicza jej zdolność do kwitnienia. W ciężkich przypadkach choroba może również powodować zamieranie krzewu.
Podobnie jak w przypadku innych chorób grzybowych, rdza róży rozwija się najlepiej w warunkach wysokiej wilgotności, szczególnie po deszczowych okresach. Zarodniki grzyba mogą być przenoszone przez wodę oraz wiatr, co ułatwia rozprzestrzenianie się choroby. Rdza róży najczęściej występuje przy umiarkowanych temperaturach powietrza w zakresie od piętnastu do dwudziestu pięciu stopni. Choroba rozwija się najszybciej w okresie wiosennym i jesiennym. Walka z rdzą róży może być długa. Zwalczanie polega na regularnym usuwaniu i niszczeniu zainfekowanych liści oraz pędów, a także na stosowaniu oprysków środkami grzybobójczymi. Skuteczne preparaty do zwalczania rdzy to między innymi Saprol, Fungimat i Discus. Rdza zimuje na łodygach i opadłych liściach. Niezwykle istotna jest higiena pracy i profilaktyka. To jedna z moich róż. Jak widzicie, choroba mocno zajęła krzew, naprawdę w ekspresowym tempie. Zrobiłam już oprysk. W kolejnym etapie ratunkowym usunę wszystkie porażone liście. Jesienią wygrabię liście spod krzewu, wiosną zetnę te róże bardzo nisko i zacznę sezon od oprysku. Wymienię też wierzchnią warstwę ziemi na rabacie. Myślę, że te zabiegi pomogą. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w walce z chorobami w różanym ogrodzie. Daj znać, czy był dla Ciebie pomocny. Jeśli masz jakieś ogrodowe pytania, chętnie pomogę. Subskrybuj kanał i zadaj je w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i powodzenia w różanym ogrodzie.